Cześć, tu Rafał z D M Sales. Dzisiaj chciałbym Ci pod-, przedstawić wyszukiwarkę kontaktów, którą znajdziesz w naszej aplikacji. Wyszukiwarka kontaktów jest jednym ze sposobem, w jaki możesz odnaleźć nowe kontakty biznesowe do Twojego procesu sprzedaży. Możesz tu wyszukiwać pracowników firm, e, kontakty ogólne do firm, e, a także w wyższych planach dane, e, konsumentów ze zgodami marketingowymi. Zobaczmy zatem, jak wygląda nasza wyszukiwarka. Wyszukiwarkę kontaktów znajdziecie w module <clears throat> Kontakty w każdym projekcie w zakładce Odkrywaj, szukaj kontaktów. Na ekranie wyszukiwarki zobaczcie następujące elementy. Przede wszystkim pokategoryzowaną listę filtrów. Mamy tu filtry, filtry na organizację, osoby, kanały kontaktu, lokalizację, technologię, aktywności. O każdych z tych filtrach postaram się opowiedzieć, e, dłużej później. E, po prawej stronie widzimy listę wybranych kontaktów oraz w tym miejscu pojawią się wszystkie nałożone przez nas filtry. Dane w aplikacji D M Sales są podzielone na dwa zbiory. Są to dane publiczne zbierane z, e, źródeł takich jak strony internetowe, rejestry przedsiębiorców czy wizytówki, e, Google. E, jeśli chodzi o dane Pro ze zgodami, to są to dane, dla których D M Sales pozyskuje również dane marketingowe i są one dostępne w planie Pro. Dla większości przypadków w procesie sprzedaży najistotniejsze są i najbardziej aktualne dane, które firmy udostępniają same do kontaktu z nimi. Żeby takie dane przejrzeć, musimy mieć zaznaczone dane publiczne. Następnie widzimy ilość wszystkich kontaktów. W tym momencie mamy tutaj dwa miliony trzysta jeden tysięcy siedemset sześćdziesiąt pięć kontaktów. To są wszystkie nasze kontakty. Po prawej stronie widzimy przycisk Wykorzystaj kontakty, który umożliwi nam pobranie kontaktów do projektu, e, oraz filtry na zawartość kontaktu i, e, ustawienie, jakie kolumny chcemy zobaczyć na liście. Troszkę wyżej, e, zobaczymy przełącznik, który pozwala nam się przełączać między różnymi naszymi profilami. Możemy też taki profil, który mamy w tej chwili, albo nazwać inaczej, możemy go skopiować i możemy go udostępnić komuś innemu, e, w postaci ud-, linku, e, żeby ta osoba mogła dodać ten link, ten profil do swojego, e, projektu. Jeśli chodzi o filtry, które możemy wykorzystać, e, no to dosyć istotnym filtrem w kategorii organizacje jest filtr typ odbiorcy. W ten sposób wskazujemy sobie, jakiego rodzaju kontakty są nam potrzebne w naszym projekcie. Mogą to być ogólne kontakty do firm, mogą to być kontakty, e, osobno wydzielone do osób fizycznych prowadzących działalność gospodarczą, mogą to być kontakty do pracowników firm, e, i tutaj mamy na myśli maile imienne, w dużej części do przedstawicieli, e, zarządu, ale także osób, które na LinkedInie zadeklarowały, że pracują w danej firmie, oraz mamy także dane kontaktowe do, e, departamentów sprzedaż, marketing, kadry, e, i tego typu, e, tego typu działy w firmie. E, więc jest to dosyć istotne, żeby wskazać sobie, do, do jakiego odbiorcy chcemy kierować naszą komunikację.
Kolejnym istotnym elementem jest wskazanie, w jaki sposób chcemy się kontaktować z naszymi odbiorcami, czy będziemy wykonywali kampanie mailowe, czy będziemy wykonywali kampanie telefoniczne. W kategorii kanały kontaktu znajdziemy filtr medium kontaktu. I tutaj możemy też jeszcze zauważyć, jak wygląda anatomia naszego filtra. Przede wszystkim mamy jego nazwę, czyli wybrany przez nas filtr, i po drugie mamy tutaj szereg możliwych warunków. W tym momencie mamy domyślnie wybrany warunek zawiera wszystkie, czyli dopasujemy kontakty, które mają wszystkie wybrane przeze mnie dane kontaktowe. Załóżmy, że chciałbym, żeby to były osoby, które mają po prostu maila. Poza tym warunkiem zawiera wszystkie, mam też na przykład taki operator jak jest jednym z i mogę tutaj wskazać jakąś dłuższą listę i w ten sposób wskazać, że interesują mnie kontakty, które mają albo e-mail, albo telefon komórkowy, albo telefon stacjonarny, a niekoniecznie wszystkie z tych kontaktów. Po nałożeniu tych filtrów widzimy już ograniczoną ilość naszych kontaktów. Także będziemy tutaj nakładać filtry, żeby uzyskać jak najbardziej precyzyjną grupę odbiorców w naszej wyszukiwarce. No a jeśli okaże się, że dla jakichś kontaktów nie mamy pewnych danych, no to można sobie te, te filtry wtedy i te kryteria wyszukiwania luzować. W kategorii organizacje mamy też takie filtry jak kategoria biznesu. To jest filtr, w którym gromadzimy różne opisy działalności danej firmy, czyli tutaj gromadzimy i dane z P K D, mamy tutaj też dane z wizytówek Google i z kategorii wskazanych na LinkedInie i tym jednym filtrem możemy jakby stwierdzić, czym chcemy, żeby taka, ta, taka firma się zajmowała i jakie, jaka branża nas interesuje. Możemy tutaj sobie wpisać na przykład roboty budowlane, tak, i dostajemy tutaj o, roboty budowlane związane z wznoszeniem budynków, wykonywanie pozostałych robót i wpisując po prostu pewien fragment, system podpowiada nam, jakie inne możliwe kategorie biznesowe są w naszym, w naszym systemie. No i po nałożeniu, po nałożeniu takich filtrów mamy coraz wąższą grupę odbiorców, w tym momencie tysiąc siedemset pracowników firm, do których mamy dane kontaktowe z branż budowlanych. Pewnie mógłbym tutaj jeszcze rozszerzać te kategorie biznesowe, bo może być ich, ich więcej. Ponadto mamy filtry na datę rozpoczęcia działalności, zatrudnienia, formę prawną. Jest tego dość sporo. Nie dla każdego kontaktu i nie dla każdej firmy w D M Sales będzie znał wszystkie te dane, także tutaj polecam eksperymentowanie i nakładanie tych filtrów, tak żeby w pierwszej kolejności oczywiście dotrzeć jak najprecyzyjniej do wybranej przez nas grupy odbiorców i w dalszej kolejności troszkę może ewentualnie luzując kryteria, jeśli kontaktów okaże się, że, że potrzebujemy trochę więcej.
Jeśli chodzi o kategorię osoby, to tutaj e, mówimy już o konkretnych parametrach e, wybranych przez nas osób, jeśli właśnie osoby nas interesują. Czyli może to być wiek, płeć, stanowisko, data dodania kontaktu e, czy e, obywatelstwo. To oczywiście tak również w zależności od tego, skąd został pozyskany dany kontakt, pewne informacje o nim będziemy znali, pewne nie. Także tutaj też nakładając te, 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 te dane, musimy się spodziewać, że będziemy ograniczać sobie nasz potencjał. Przykładowo możemy założyć tutaj wiek więcej niż pięćdziesiąt lat i z pewnością, jeśli mamy, mówimy tutaj o przedstawicielach wskazanych w K R S-ie, to dla tych przedstawicieli oczywiście znamy ich wiek, bo taka informacja jest publicznie udostępniona, więc wiemy, że już takich osób mamy pięćset sześćdziesiąt sześć w naszej bazie. Możemy oczywiście naszą bazę filtrować pod względem lokalizacji, czyli stwierdzić, że chcemy tylko na przykład z województwa śląskiego dostać kontakty. I taki filtr oczywiście też może być nałożony. Więc mamy tutaj też możliwość filtrowania geolokalizacyjnego. Jeśli nasze, <clears throat> nasz biznes prowadzony gdzieś lokalnie, to możemy również takie informacje nałożyć i tych możliwości filtrowania po, po adresach jest dość dużo. Mamy możliwość ich filtrowania po miastach, powiatach, kodach pocztowych, czy nawet po funkcjach budynku, czyli wiemy wtedy, w jakim budynku firma ma swoją siedzibę i to też może być parametrem naszego wyszukiwania. Jeśli chodzi o kategorię technologii, to tutaj możemy przede wszystkim stwierdzić, jakie technologie dana firma używa na stronie internetowej. Czyli możemy stwierdzić, że korzysta z konkretnych narzędzi typu Google Analytics albo posiada sklep internetowy, czy jakieś narzędzie do marketing automation, które zainstalowała na swojej stronie i też może to być nasze kryterium, pod jakim dobieramy stronę. Nie zawsze są to kryteria branżowe czy geograficzne, czasami interesuje nas po prostu właśnie, że dana firma korzysta z technologii, której my oferujemy, bo jesteśmy ich konkurencją, lub po prostu jest na przykład to technologia komplementarna z, z tym, co my firmie oferujemy. Możemy też przeszukiwać bazę pod kątem tego, co znaleźliśmy na stronie internetowej i tutaj mamy takie możliwości jak wyszukiwanie w opisie strony internetowej, w tytule czy po słowach kluczowych znalezionych na stronie. I w ten sposób również dla firm, które czasami na stronie opisują zupełnie co innego niż mają oficjalnie gdzieś w rejestrach czy w P K D, również możemy starać się znaleźć bardziej precyzyjną grupę odbiorców. Jeśli chodzi o kategorię aktywności, to tutaj najistotniejszym elementem są oczywiście publikacje. W tym momencie możemy sobie tutaj filtrować naszą bazę poprzez fakt, że dana firma przygotowała jakieś zapytanie ofertowe w danym temacie. I tutaj możemy zobaczyć sobie, kiedy to oczywiście zapytanie było publikowane, a także na jakiego tematu dotyczyło. I tutaj mamy dwa sposoby przeglądania, czyli po pierwsze kody C P V, czyli bardzo precyzyjne stwierdzenie, co dana firma chciała zamówić i na jakie, na jakie zapotrzebowanie zgłosiła swoje zapytanie ofertowe, ale możemy też oczywiście szukać po słowach kluczowych i wtedy wyszukujemy w treści, w tytule zapytania danej informacji. I w ten sposób możemy również zawieść naszą bazę tylko do firm, które poszukują, poszukiwały w przeszłości aktywnie oferowanych przez nas produktów lub produktów, z którymi jesteśmy komplementarni i w ten sposób zobaczyć, również móc wyłapać pewną intencję zakupową, która się tutaj pojawiła i została odnaleziona przez automaty D M Sales. Oczywiście projektując kampanię, często też zależy na tym, żeby pewne dane były dostępne w kontakcie, bo będziemy chcieli używać zapewne personalizacji, będziemy chcieli te maile przygotowywać jak najprecyzyjniej, więc warto wskazać, czego potrzebujemy w minimum w danym kontakcie, żeby był dla nas wartościowy. I może to być powiedzmy imię, nazwisko, nazwa firmy i e-mail, a także miasto, ponieważ będziemy chcieli tam pewnie później wysyłać gdzieś handlowców być może, więc są to dla nas parametry istotne. I tym tutaj widgetem zawartość kontaktu możemy wskazać właśnie, co jest nam bardzo potrzebne. No i jeszcze przeglądając tą listę możemy sobie tutaj wskazać inne kolumny do wyświetlenia, żeby zobaczyć sobie, podejrzeć, czy jest to faktycznie interesująca nas firma. Na przykład wyświetlamy sobie tutaj P K D, żeby zobaczyć, czy mieści się w interesującym nas przedziale branżowym. Jakby tworząc, dodając te wszystkie filtry, budujemy sobie tutaj personę zakupową i szukamy kontaktów, które rzeczywiście są jak najbardziej dopasowane do naszego profilu. No i taki profil możemy sobie nazwać. Domyślnie nazwany jest wszystkie kontakty, ale możemy go sobie nazwać dowolnie. Przykładowo przedstawiciele firm budowlanych ze Śląska. Jeśli chciałbym teraz zmodyfikować kryteria, mogę sobie taki profil skopiować, na przykład przedstawiciele z Mazowieckiego, i utworzy mi się nowy profil z tymi samymi filtrami. To ułatwia mi pracę i modyfikację. Teraz zmienię sobie tylko tutaj województwo śląskie na mazowieckie. I w ten sposób szybko utworzyłem sobie nowe wyszukiwanie, nową grupę odbiorców i mogę się między tymi grupami w łatwy sposób przełączyć. Po każdej rozmowie z, zakończonej z asystentem, jeśli było tam jakiekolwiek filtrowanie, zobaczycie również, że taki profil został dla Was stworzony. Na przykład tutaj wyszukiwanie firm w Warszawie to była rozmowa, którą prowadziliśmy z asystentem i takie profile zostały tutaj dla nas przez asystenta również utworzone. Ok, jeśli mamy już gotowe wyszukiwanie, no to oczywiście chcielibyśmy z tych kontaktów skorzystać i ten proces nazywamy w platformie wykorzystaniem kontaktu. I możemy to zrobić na w zasadzie trzy sposoby. Możemy odkrywać kontakty jeden po drugim, klikając po prostu tutaj w zakrytego maila, czy w jakiekolwiek zakryte dane kontaktowe lub ten przycisk wykorzystaj kontakt. Możemy również na liście zaznaczać kontakty, które chcemy wykorzystać.
Całą stronę możemy zaznaczyć, albo jeśli generalnie już jesteśmy bardzo przekonani, że jest to grupa, która nas interesuje, możemy zrobić to hurtowo za pomocą przycisku Wyszukaj kontaktów, wskazać tylko interesującą nas ilość. W tym momencie zobaczymy, ile nas to kosztuje. Odkrycie kontaktu jest czynnością płatną i pobiera nam y, punkty z naszego salda punktowego. Przypominam, że w planie Starter mamy tutaj dostępne sto punktów do wykorzystania co miesiąc, no i w kolejnych planach, w zależności od tego, na którym jesteśmy planie, też odpowiednią ilość y, punktów, którą możemy wydać właśnie na pozyskanie kontaktów. I tutaj widzimy, jaki jest aktualny koszt pobrania wymaganej przez nas ilości kontaktów. Te kontakty są również przez nas tagowane od razu domyślnie nazwą profilu. Dlatego warto sobie ten profil nazwać w jakiś taki sensowny sposób, bo to nam, jak zobaczycie na późniejszym etapie, znacznie ułatwi zarządzanie kontaktami i projektowanie konkretnych kampanii. Czyli jak przenosimy sobie tą informację, z jakiego profilu zostały pobrane te kontakty, po to, żeby dalej w zakładce Zarządzaj, gdzie te wszystkie kontakty trafią, będzie nam dużo łatwiej te kontakty przeglądać, segmentować i dalej prowadzić do nich konkretną kampanię. Klikam sobie przycisk Pobierz kontakty i w tym momencie dostaję informację: dobra robota, przygotujemy dla Ciebie kontakty, które znajdą się w zakładce Zarządzaj w module Kontakty. Ten proces chwilę trwa, ponieważ odbywa się w tle, ale już dostałem powiadomienie, że moje kontakty zostały przygotowane i są dla mnie w zakładce Zarządzaj. I jak widzimy, rzeczywiście dziesięć kontaktów zostało tu przy, yy, przeniesionych i utworzony został specjalnie dla mnie segment ze wskazanym tagiem przedstawiciele firm budowlanych ze Śląska i w ten sposób łatwo mogę zarządzić sobie tymi, tymi danymi i po prostu przeprowadzić dalej kampanię. O tym, jak zarządzać tymi danymi, opowiem Wam w kolejnym filmie z cyklu Przewodniki i instrukcje w D M Sales.